You want a Turbo Man for Christmas?
Forget it. I'm not gonna sit on your...
Merry Christmas.
No to czas, by zarzucić zestawieniem świątecznych filmów, które należy zobaczyć, zanim otworzymy prezenty. Kilka propozycji może Cię zaskoczyć, ale czym są święta bez niespodzianek? No to jak już sobie to ustaliliśmy, to jedziemy z tematem.
To najgłośniejszy śnieg, jaki w życiu słyszałem.
Zwykło się mawiać, że Grinch świąt nie będzie. Jednak bez Grincha też trudno sobie wyobrazić jakiekolwiek święta. Czy będzie to w formie legendarnej już lektury dla dzieci, czy klasycznej animacji z tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego szóstego roku, aktorskiego filmu z Jimem Carreyem z dwutysięcznego roku lub też remake'u animacji z roku dwa tysiące osiemnastego. To nieistotne, Grinch musi być i koniec.
Okej.
You killed him!
Did not.
Święty Mikołaj to klasyczna komedia fantasy z Timem Allenem, która regularnie trafia na świąteczne ramówki. Dzieje się tak głównie ze względu na niezwykle wykręconą fabułę, niewymuszony humor i błyskotliwy kinowy debiut Allena. Seans pełen świątecznego ciepła jest wyborem w sam raz na mroźne zimowe wieczory.
Looking good, Dad!
Get ready to jingle some bells.
Jakim cudem Szklana Pułapka stała się stałym punktem świątecznej ramówki, trudno dziś jednoznacznie stwierdzić. Być może był to jeden z tych bożonarodzeniowych cudów. Niemniej obecnie trudno nam sobie wyobrazić święta bez Johna McClane'a naparzającego do terrorystów, biegając za nimi na bosaka.
Time of miracles, so be of good cheer.
Jest pan stworzony do robienia zabawek. A na razie to, jakby pan chciał oddać te stare zabawki, to bym je dostarczył za darmo.
Jeżeli myślisz, że dziś trudno stworzyć dobry film świąteczny, to rzuć okiem na ręcznie rysowaną animację od Netflixa pod tytułem Klaus. Obraz miał premierę w tym roku i z miejsca zyskał sobie status świątecznego klasyka. Jest zabawny, wzruszający i mądry, a to wcale nie jest dziś już tak oczywiste w kwestii animacji. Nic tylko oglądać z rodziną i oddać się wspaniałej, świątecznej atmosferze.
Wieczorem. Jadę z tobą.
Nie ma sensu, żeby się pan kłopotał. To
Kilka lat temu jedna z polskich stacji telewizyjnych postanowiła skończyć z tradycją corocznej misji Kevina i zaproponować widzom coś innego. Ci jednak podnieśli larum, pojawiła się petycja i pod wpływem presji społecznej telewizja musiała się ugiąć. Nie ma bowiem chyba w kraju nad Wisłą jednej osoby, która przynajmniej raz w życiu w trakcie świąt nie oglądałaby filmu Kevin sam w domu. I tak już pewnie pozostanie. Oczywiście seans obu części jest świątecznym obowiązkiem.
Oh dear, did I break wind?
Czy jest ktoś, kto nie pamięta porąbanej rodzinki Griswoldów? Być może w krzywym zwierciadle Witaj Święty Mikołaju nie jest dziś ani najlepszą komedią, ani nawet idealnym filmem świątecznym, ale bez wątpienia wciąż tryska humorem i optymizmem, dając nadzieję na to, że z teściami i rodziną naszej drugiej połowy można się dogadać mimo wzajemnych niesnasek. No bo kiedy jak nie w święta?
Finding it
You got the doll, right?
is this father's nightmare.
W kwestii filmów, które wypada obejrzeć w święta, swoje trzy grosze dorzucił także nasz ulubiony Austriak Arnold Schwarzenegger. Świąteczna gorączka jest dla odmiany filmem tak złym, że aż pięknym. Arnold wciela się w ojca, który w ostatniej chwili przypomina sobie o prezencie dla syna. By go zdobyć, będzie musiał przetrwać piekło świątecznej gorączki zakupów.
You picked the wrong day.
I think the cocaine and the mushrooms are reacting poorly.
You look insane. Only your right eye is working.
Do I look weird now?
Yes, you look weird. Still weird. Weirder.
Jeżeli szukasz świątecznej komedii dla nieco dojrzalszego widza, to Seth Rogen wraz z kolegami mogą być dla ciebie idealnym rozwiązaniem. Cicha noc to opowieść o trzech kolegach, którzy co roku w trakcie świąt ruszają w miasto na ostry trip zakrapiany alkoholem i posypany białym pyłem, jeżeli wiesz, co mam na myśli. Film bawi na maksa, a mocne trio aktorskie zapewnia wysoki poziom widowiska. Ciekawostka, wiele kwestii aktorzy improwizowali na planie.
We did not kill Jesus! We did not do that!
Santa's coming to town!
Santa! Oh my God! I know him! I know him!
Tytułowa rola w pojechanej komedii świątecznej Elf jest jednym z ciekawszych dokonań w aktorskim dorobku Willa Ferrella. Okej, być może historia wychowanego wśród elfów Buddy'ego, poszukującego swojego biologicznego ojca w Nowym Jorku, jest trochę nazbyt słodka, ale rekompensuje to szczyptą nostalgii i masą czasami absurdalnego humoru. To duch świąt w pigułce, więc nie pozostaje nam nic innego jak zasiąść do seansu.
Dad!
We should call security.
Good idea. I like to whisper too.
I to by było na tyle. Jeżeli chcecie więcej filmików o tej tematyce, zostawiajcie łapy w górę i piszcie komentarze. Nowym widzom polecam zasubskrybować kanał i kliknąć dzwona. Ponadto Poważna Strona ma też swój własny portal oraz fanpage na Facebooku, do których linki macie w opisie filmu. Do następnego odcinka. Excelsior!